Witamy Państwa, jesteśmy naszego kolegi Wieśka. Idę, bo nie tam złapał ciemnego. Zaraz zobaczymy, to jest faktycznie. No akurat siedzi tutaj. Widzicie nasze Państwo. Dzisiejszy był lot z podcastorami i no i to tak zawsze się parę sztuk coś poginęło. Wiesz, coś tam masz?
Dobry.
Jakoś mówiłeś tego Murzyna?
Przestań nie nagrywać, co ty robisz?
No dobra, no bo jest
Weź to wyłącz, Bolek, kurwa, nie. Dobra, nie będzie nagrywać.
w pilniku.
Co ty ja gra.
Jesteś Wieśka, żebym przyszedł, bo on to nie jakaś się łapał tego. Ciemnego to ma sąsiad obok, no i niby ten coś mi tam on się łapał też. Są Wieśka.
I Jarkowi ile zginęło?
Nieważne ile, się liczą nasze chęci tego, ile się puszcza. Dzisiaj żeśmy polecieli z podcastorami, był dzisiaj piękny lot jest, no się prawie no się wszystko no się w domu tutaj, że właśnie przez pana Wieśka, bo tu coś tam spadło jakiś tak, tak patrzę. Tak, ile pan dzisiaj ma tutaj, panie Wieśku? Nie chcę mówić, ale chyba coś tam ma, zaraz mi tam się powie, już jak po skończeniu filmiku, jeszcze nagrywamy jeszcze raz. Tu jest nasz sąsiad, nasz obok, tu jest ma sąsiada też nasz obok. Też tu ma jakieś czy ptaszki, jakiś lot.
Dobra, Bolek. Dobra, wyłącz to, kurde.
Piękny, dobra.
No, wyłączamy.